Chocimska Forteca. W sumie polski zamek u Kresów dawnej Rzeczpospolitej. Jeśli kochacie nieoczywiste kierunki, pyszne jedzenie i stare samochody, to ten kanał powstał właśnie z myślą o Was. Nie znajdziecie tu all inclusive. Będzie szczypta humoru, wiele ciekawostek i zapraszamy do wspólnej podróży. Na kramach oczywiście można wydać pieniążków, ale jak to na Ukrainie, na szczęście bardzo niewielkie pieniąchy. Magnesy kupione to najważniejsze. Dużo ciekawych, małych drobiazgów, jak to wszędzie w przypadku takich atrakcji. Oto i twierdza. Twierdza Chocim. To tutaj Polacy pod wodzą hetmana Chodkiewicza sprali Turków. To na tych polach, niedaleko tej twierdzy. Zajrzymy do środka i oprowadzimy Was po tym pięknym, architektonicznym cudzie. Przez przypadek trafiliśmy też tu na festyn rycerski. Idziemy pooglądać, jak się piorą. Pewnie będzie dużo krwi i latających flaków. To, co żeśmy na to tu trafili, to jest taki miejscowy festyn fechtunku i sztuki rycerskiej. I tutaj na tej scenie się tutaj piorą ze sobą rycerze, strzelają czasem z łuku i wykonują różne zadania. Tu ludzie się cieszą, patrzą i oglądają, tak jak to w tamtych latach się odbywało.
У нас на полі бою.
Rycerze też muszą czasem odpocząć.
Пані Абунемер прекрасно проводить удар по нозі, по стегну. В неї дуже цікава вид зброї, подивіться, широкий спис, який називали вульж. У далекій Франції в середньовіччі. Я нагадую, ми б'ємо лише вістрям, не плашмя. Хлопці, дівчата, дивіться за вістрям. Але дівчата бережуть огневу. Оплесками підтримуємо їх. Починається. Кожен удар рахується як одне очко. Ми рахуємо лише акцентовані удари вістрям. Можна також наносити удар п'яткою, якщо він сильний, він також буде зарахований. П'ятка – це нижня сторона древка. Так? А ми не б'ємося, не штовхаємося. Руками, кулаками, ногами, лише зброєю.
I twierdza z góry.
Ona polska była bardzo krótko, czyli mniej więcej gdzieś tam w XVII wieku. Resztę czasu to przechodziła z rąk tureckich, mołdawskich, ruskich, rumuńskich i węgierskich. Ale to też tutaj, tak jak wspomniałem, było jedno z największych naszych zwycięstw nad Turkami. I tu wspomniana przeze mnie wioska rycerska, gdzie mieszkają rycerze kilku bractw, którzy się tam na tej scenie pojedynkują. No w takim gorącu, a dzisiaj temperatura jest naprawdę wysoka, to tak zakuci w zbroję można tylko współczuć. No ale cóż, Krzyżacy pod Grunwaldem mieli gorzej, bo tam było 30 stopni. Tu oczywiście musimy być świadomi jednej zasadniczej rzeczy, że tutaj większość tego budynku to już dobudowali Turcy, bo w czasach, kiedy władali tu Polacy, to absolutnie tak nie wyglądało. To jest dzieło francuskich projektantów wykonane dla Turków. Tak czy owak, pod względem wizualnym jest sztos. Jest to piękna twierdza, bardzo ładna, strzeżąca zakola rzeki. Piękna miejscowa, a tu oczywiście standardowo. Jak tu, gdzie jesteśmy, Łada Żiguli. Uwielbiamy te sowieckie graty. Bardzo ładnie zachowany dziedziniec. No naprawdę szacun. Takie pierwsze wrażenie to jest wielokrotnie lepsze niż w Kamieńcu Podolskim, bo tu naprawdę jest to takie postarane, zadbane. Zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo o to dbają. Pięknie to wygląda, naprawdę super. Taki trochę rumuński styl. Bardzo ładnie. Tutaj patrząc na bliskość Kamieńca Podolskiego można tak popaść w takie błędne przeświadczenie, że tutaj też była we większości Polska, ale to właśnie nie. Tu głównie hospodarze mołdawscy, właśnie rusińscy, węgierscy. Oni tu głównie funkcjonowali. Tutaj Polaków to było. Polacy byli tutaj dość rzadko, tylko niektórymi okresami.
Ale budowla naprawdę misterna. Przepięknie. Część stajenna. Też oczywiście remontowana na bieżąco. Tu oczywiście, no, ten stan zachowania też na pewno jest motywowany tym, że jest tu wiele konkursów rycerskich. Właśnie takich, na które trafiliśmy. I naprawdę o to tutaj, o tą budowlę bardzo dbają. To oczywiście dobudowane dużo później. Podejrzewam, że całkiem niedawno. Ale można wejść i zobaczyć, co jest w środku. Mówiąc o stanie zachowania, ja oczywiście mam na myśli to, że tutaj jest taki zostawiony taki poczucie niedokończonej starości tego zniszczenia, ale jest to w taki sposób odrestaurowane, że nie wygląda to na restaurowane i to jest fajne. I jesteśmy w kuchni. Tu mielono mąkę tymi kamiennymi kołami. Tu gotowano, przygotowywano posiłki. To jest wszystko wiadomo, odrestaurowane i miejsce, uczty i jakaś szafa z zapasami wina, piwa. Wiadomo, wtedy coli nie mieli. Dziedziniec całkiem duży. Tu też ten garnizon nie był jakoś specjalnie wielki. Napiszemy wam, ile ludzi tu przebywało w czasach, gdy to miejsce było oblegane. O, lochy. Narzędzia tortur. Te gwoździe nie zachęcają. Tutaj mamy wesołe krzesło nabijane gwoździami. Dyby, co po niektórych to jeszcze dzisiaj interesuje.
I tutaj żelazna dziewica w wersji drewnianej, czyli zamykana, nazwę to trumną, nabijana gwoździami, które powolutku wbijały się w ciało skazańca. A to miejsce kata, gdzie spisywano listę zmarłych. I ówczesne narzędzie śmierci. Dzisiaj by się przydało dla wielu ludzi. Kara śmierci nie byłaby złym pomysłem dzisiaj dla wielu przestępców, dla tych, dla których wina jest absolutnie bezsprzeczna. Tu wszelkie rodzaje kajdan i kije, które służyły do prowadzenia skazańców. To się zapinało dookoła szyi i za tego kija się ciągnęło delikwenta. Fajnie zrobione. Tak skromnie, ale bardzo sensownie i przystępnie dla każdego zwiedzającego. Najlepsze jest to, że te wszystkie pomieszczenia znajdujące się w murach czy w zamku właściwym są dla ludzi całkowicie dostępne. O, król Jan III Sobieski pokonujący Turków. Zwróćcie uwagę na kształty namiotów. To jest właśnie Chocim. Nawet mają tu zbroję husarską z okolic XVI-XVII wieku. To były Abramsy ówczesnych czasów, wyparte dopiero na dobrą sprawę przez broń palną. Tu armaty oblężnicze i obronne, moździerze. Bardzo ciekawe miejsce przypominające o historii. To był kolejny raz, kiedy to Polacy obronili Europę przed Turkami.
Tutaj tureckie zdobyczne zbroje. Zwróćcie uwagę na pancerz płytkowy spinany nitami. Te zbroje były lekkie, dawały swobodę ruchu, ale dużo gorzej chroniły od zbrój płytowych. Oto jakiś dzik, upolowany zapewne przez husarza. Na ścianach mamy kilka podobizn Władysława IV Wazy, III Wazy, Michała Korybuta Wiśniowieckiego i bliżej nieokreślonego jegomościa, którego nie jestem w stanie zidentyfikować w tym języku. Kolejni dowódcy wojskowi oddziałów miejscowych, jak i polskich. O, Jan Karol Chodkiewicz, polski hetman, chyba najwybitniejszy w historii naszego kraju. Jedna z sal nam pokazuje troszeczkę obrazów, właśnie dokumentujących i przedstawiających bitwę chocimską. Widać tu Turków, kozaków. Mamy tu i tu mamy husarzy. To było wielkie zwycięstwo. Pięknie zorganizowana atrakcja, bardzo ciekawa, bardzo czytelna i ewidentnie skupiająca się na hołubieniu sukcesu w tejże bitwie. I kaplica. To już odnowiona. Podejrzewam, że w trakcie jakiegoś większego remontu. Kolejne sale pokazujące zdobienia z krużganków w tym miejscu oraz kolejna sala pokazująca tureckie uzbrojenie, tarcze, szable i tureckie wdzianko. Co jest plusem, dużo rzeczy jest tutaj w formie elektronicznej, a to jest fajnie przystępne i bardzo fajne ogólnie. Kolejna sala, tu tym razem Kobiety i Chocim. A ostatnie miejsce to bardzo interesujące. Wychodek. Tu się robiło kupkę, która spadała do fosy. W fosie kupka pływała i było nieładnie, bo podejrzewam, że tu dobrze capiło dookoła. Te szmaty to stroje. W tamtych latach oczywiście trzeba sobie jasno powiedzieć, tyłeczek wycierało się siankiem lub materiałem jakimś. Chociaż to było za drogie, najczęściej sianko albo ręka. I się umyło rękę, i się później to myło. We wieży kolejna sala. Ciekawe, czy można wejść na górę. No nie można. Kuźnia. Tu wytwarzano ostrogi, broń, a to urządzenia rolne. Do wieży niestety nie wejdziemy. Sklepienie zamknięte. Tu jeśli zwrócicie uwagę, ten cały kompleks, to tu się rozciągał. Tu są mury, dodatkowe baszty i to jest tylko zamek właściwy. Całość dookoła była otoczona murami. Ale tego nie ma. Ale i tak pięknie.
І я нагадую, довгі руки та великий щит – це неймовірна перевага, так? Тут треба вриватися або в ближній бій, або... Оп!
Ciekawe jest to, że tu na tym polu bitewnym to połowa tych rycerzy to laski.
Подивіться, як гарно натренували даму в Жаровського у чорному, який зараз управляє шолом.
Dobre zakapiory tu są. Naprawdę, bo one w zbroję się ubierają i się normalnie piorą z facetami. Odważnie.
А також різні локації з майстер-класів, локації з реконструкції середньовічного побуту. Запрошуємо всіх бажаючих окунутися в цей дух середньовіччя. Та головна ціль нашого фестивалю, який проводиться до слова.
Oczywiście nie ma żadnego pikniku bez jedzenia mięska, ziemniaków, bogracza i jakichś warzywek do tego. Więc czekamy na kolejne jakieś pioseneczki miejscowe. Co można powiedzieć finalnie o twierdzy chocimskiej? Zdecydowanie warto tu być. Przy okazji wiadomo, no trafiliśmy ten festiwal rycerski, więc to trochę podbija stawkę. Ale ogólnie świetnie, bardzo dobrze zorganizowana atrakcja.
Bardzo polecamy. Z perspektywy Polaka bardzo fajne miejsce, bo mówiąc o bitwie, którą tu kiedyś wojska naszego kraju stoczyły, polskich akcentów niewiele, aczkolwiek w środku w tych wystrojach wygląda to nieźle. Sporo husarii, to jest spoko. Dookoła Polski niedużo. Oczywiście wspomnieć trzeba, że hetman Żółkiewski oczywiście korzystał z pomocy wojsk hetmana Sahajdacznego, którego tu jest pomnik. Jednak odnośnie wartości bojowej, no to wiadomo, oddziałów kozackich, lekkozbrojnych trudno porównywać z husarią, więc ciężar bojowy tak czy siak spoczywał głównie na armii polskiej. Tak czy inaczej, nie ma co roztrząsać. Turcy pokonani, sukces.